No cóż, wahania na rynkach finansowych, a zwłaszcza to osłabienie złotego, no tak naprawdę to jest po prostu odbiciem faktu, że nastała duża niepewność w światowej gospodarce. No jak jest niepewność, to trzeba się liczyć z tym, że inwestorzy uciekają do tych miejsc, które uważają za pewne, wiarygodne. Czyli na przykład sprzedają akcje, kupują obligacje i to obligacje amerykańskiego bądź niemieckiego rządu, a nie rządu polskiego. No niestety my nie jesteśmy tą bezpieczną przystanią. Bezpieczną przystanią jest frank, bezpieczną przystanią są obligacje, jak powiedziałem, angielskie, amerykańskie bądź niemieckie. I w związku z tym, jeśli następuje takie przesunięcie, no to oczywiście osłabiają się waluty tych krajów, z których inwestorzy się wycofują, czyli na przykład Polski. Natomiast ja chciałem powiedzieć tyle, że musimy to bardzo uważnie obserwować i rząd musi, w szczególności Bank Centralny, bardzo ostrożnie się temu przyglądać. Bo póki co to nie jest żadna jeszcze panika, to nie jest żaden kryzys finansowy. To jest takie, powiedziałem, dość normalne zachowanie inwestorów, którzy no, widząc zbliżającą się recesję, no, wolą bezpieczniejsze aktywa niż bardziej ryzykowne. Natomiast my musimy się liczyć z tym, że w którymś momencie może, nie musi, ale może dojść do prawdziwego kryzysu finansowego, takiego jak w roku 2008-2009. I wówczas oczywiście może nastąpić jeszcze znacznie silniejsze osłabienie złotego. Co więcej, może nastąpić problem w ogóle z pożyczaniem przez rząd polski pieniędzy na rynkach światowych, przez polskie banki i tak dalej. No już to przeżywaliśmy lat temu 11 i trzeba na to bardzo, bardzo uważać. Więc póki co patrzyłbym na to dość spokojnie, to jest naturalna reakcja, no niestety musimy się z nią liczyć, natomiast to, czemu się przyglądałbym bardzo, bardzo uważnie, to jest to, czy ta taka dość naturalna reakcja inwestorów, póki co nie paniczna jeszcze, nie zmienia się rzeczywiście w kryzys finansowy, panikę. To jest oczywiście głównie zadanie Narodowego Banku Polskiego, żeby Polskę przed tego typu ryzykami zabezpieczyć, no ale powiedziałem już, jak to na nas padnie, jeśli to będzie fala globalna, no to oczywiście musimy ją po prostu wytrzymać. Jeśli Narodowy Bank Polski ogłasza, że jest w świetnej sytuacji, obniża stopy procentowe, to powinien pamiętać o tym, że główny problem Polski w tej chwili, polskiego sektora bankowego, nie polega na tym, czy stopy procentowe będą wyższe czy niższe o 0,5%, tylko o tym, na ile stabilny będzie kurs walutowy. Mamy cały czas ogromny zasób tych kredytów frankowych, zadłużenia również firm w walutach obcych i dlatego dla nas niesłychanie ważne jest to, żeby nie stracić kontroli nad kursem walutowym.